Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji dotyczącej przyznanych województwu podlaskiemu środków z Krajowego Planu Odbudowy. Chciałabym na konferencji powitać posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Jacka Niedźwieckiego, pana dyrektora Szpitala Wojewódzkiego w Suwałkach, pana Adama Szałandę, pana radnego wojewódzkiego, dyrektora Szpitala Powiatowego w Sejnach, pana Waldemara Kwaterskiego. Witam również członków Rad Społecznych Suwalskich Instytucji Ochrony Zdrowia, którym organem prowadzącym jest samorząd województwa. Witam przedstawiciela pana wojewody, pana Karola Korneluka, radnego miejskiego. Są również z nami koledzy i koleżanki z rad społecznych innych jednostek. Szanowni Państwo, przekazuję głos dla pana posła Niedźwieckiego.
Szanowni Państwo, bardzo dobre wiadomości z Warszawy. Decyzją pani minister Izabeli Leszczyny oraz całego rządu Donalda Tuska gro pieniędzy wpłynie do województwa podlaskiego. 300 milionów na szpitale powiatowe, wojewódzkie, ale w szczególności dobre wiadomości dla mieszkańców Suwałk, Suwalszczyzny, Sejneńszczyzny, ponieważ 43 miliony to kwota, która wpłynie do tego szpitala, czy naszego Suwalskiego Szpitala Wojewódzkiego, a 19 milionów do szpitala Sejneńskiego. Ale więcej szczegółów może pan dyrektor.
Serdecznie proszę o krótką informację o ilości pozyskanych środków i zakresie projektu pana Adama Szałandę.
Dzień dobry Państwu.
Prosimy troszeczkę bliżej, panie dyrektorze.
No tu pan poseł już określił kwotę, troszeczkę skromny był, bo zaniżył, nie 43, 43 to tylko dofinansowanie, a wartość całego przedsięwzięcia to ponad 48 milionów, także dziękujemy za te 48.
Takie poprawki to są
<laughs> miłe.
Kosmetyka.
Proszę Państwa, no, w ubiegłym roku w lipcu szpital nasz został zakwalifikowany do Krajowej Sieci Onkologicznej jako specjalistyczny ośrodek leczenia onkologicznego, tak zwanej Solo 1. Otworzyło to ścieżkę i możliwość ubiegania się o środki w ramach tego projektu, w ramach KPO. Został złożony w grudniu taki projekt. Po
Tylko proszę mnie nie kamerować, nie?
ocenie mamy tego efekt. Te pieniądze trafią do naszego szpitala. Jest to bardzo duża kwota, bardzo duże przedsięwzięcie, bo przewiduje ono modernizację dwóch oddziałów. Tutaj mówimy o chirurgii, o oddziale chirurgii onkologicznej oraz pracowni histopatologii. Będzie zmodernizowana również pracownię RTG, nowe oprogramowania do aparatów mamografii, tomografii, aparatów USG. No i zakup ponad 330 pozycji aparatury i sprzętu, w które zostaną doposażone nasze oddziały, poradnie, jak również i pracownie.
Tutaj duże wyzwanie staje przed naszym zespołem, bo chciałbym podkreślić, że cały wniosek został przygotowany przez zespół szpitala bez podmiotów zewnętrznych. No i teraz stoi przed nami okres realizacji, bo jest bardzo krótki. W zasadzie do połowy następnego roku musimy zrealizować te zadania. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Teraz dobre wiadomości z Sejn przedstawi nam pan dyrektor Kwaterski.
Dzień dobry, witam Państwa. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i zapotrzebowaniu na opiekę długoterminową, już 23 lata temu stworzyliśmy w Sejnach zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy 30-łóżkowy, który mieści się tak naprawdę w byłych gabinetach lekarskich, w korytarzach zaadoptowanych. No i to są warunki nie spełniające absolutnie wszelkich przepisów. W tej chwili ta informacja, która napłynęła do nas z Ministerstwa Zdrowia poprzez pana wojewodę, pana posła, że otrzymamy 20 milionów na modernizację, tak naprawdę budowę całkowicie nowego budynku dwupiętrowego. Zwiększamy ilość łóżek do 405. To będą już naprawdę europejskie warunki z klimatyzacją, z wszelkimi wygodami. To będzie ułatwienie pracy dla personelu, a przede wszystkim dla pobyt dla pacjentów w tych trudnych chwilach. To będzie także zagospodarowanie całego terenu, nowy parking, nowy park dla pensjonariuszy tego zakładu. No i cóż, no, cieszymy się oczywiście, te wszystkie ręce na pokład. Realizacja musi być zakończona do czerwca przyszłego roku, ale niebawem ogłosimy przetarg. Jesteśmy dobrej myśli, że ta realizacja będzie ukończona. I tu naprawdę wielkie podziękowania Ministerstwu Zdrowia, panu wojewodzie, posłom naszym parlamentarzystom, że nie tylko Sejnom, ale proszę Państwa, województwo podlaskie generalnie olbrzymie środki otrzymało na opiekę długoterminową. Przypominam, to jest 9 szpitali w województwie podlaskim, ale teraz też od wczoraj informacja o tych 400 milionach chociażby dla naszego, bo my traktujemy szpital wojewódzki jako nasz, tutaj regionalny. To też bardzo cieszy nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak jeszcze można chwilkę podsumowania. To jest wielki sukces województwa podlaskiego, bo wszystkie cztery projekty, które złożyło województwo podlaskie, uzyskały dofinansowanie i wsparcie z Krajowego Planu Odbudowy. Tak jak powiedział pan dyrektor Kwaterski, nie tylko szpitale wojewódzkie, ale również Polska Powiatowa, szpitale powiatowe będą dbały o pacjentów. Nie wszyscy są takimi szczęśliwcami jak my, jak województwo podlaskie. My jesteśmy w pełni usatysfakcjonowani, są województwa, które dzisiaj nie mają tak wielu powodów do zadowolenia. Będziemy starali się zabiegać w dalszym ciągu o te środki. Tu chciałam z tego miejsca Państwu również przekazać informację, że projekt dotyczący radioterapii w Suwałkach, który jest częścią projektu Białostockiego Centrum Onkologii, zostanie złożony w niezmienionym kształcie.
Na przełomie pierwszego i drugiego kwartału zostanie ogłoszony konkurs i do tego konkursu będziemy składać projekt w niezmienionym kształcie. Chciałam jeszcze podziękować wszystkim Państwu tutaj, jak jesteście, że i Państwu również, bo dzięki temu możemy przekazać, jak silna drużyna może pracować za tak zwanym wsparciem i lobowaniem projektów, i jak jest to ważne dla mieszkańców województwa podlaskiego. Takie wsparcie od poziomu szczebla powiatowego, miejskiego, wojewódzkiego, aż po reprezentację w naszym parlamencie jest, jak widać, bardzo ważne. Dziękujemy serdecznie. Jeżeli są pytania, chętnie odpowiemy.
Czyli jeszcze podsumowując, na cały kraj rząd przeznaczył rekordowe 5 miliardów złotych. Na województwo podlaskie 300 milionów, na nasz suwalski szpital 48 milionów. Fajny błąd, 5 milionów jednak ja mniej dam.
Wartość całego projektu.
Tak, i prawie 20 milionów szpital powiatowych w Sejnach. Naprawdę jest czego się cieszyć. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Chyba że pytania jakieś.
43 miliony, 48 milionów.
Nie, 48 to mój błąd, ale taki fajny.
Pan dyrektor.
43 miliony z kawałkiem to jest dofinansowanie
Dofinansowanie.
Finansowanie.
w ramach KPO, natomiast wartość całości przedsięwzięcia ponad 48 milionów to jest różnica VAT-u.
Czyli tak zwany wkład własny jest.
Ale trzeba wydać go.
Wszystko finansowane jest z Krajowego Planu Odbudowy. Długo czekaliśmy na ten, długo mówiliśmy o tych pieniądzach, długo czekaliśmy, w końcu mamy. A radioterapia w Suwałkach będzie powstawała w ramach Funduszu Medycznego.
Tak jest.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.